Witam. W tym nagraniu pokażę Ci trzy najważniejsze zadania ze statystyki z poziomu podstawowego. Jako że na poziomie rozszerzonym nie ma zadań ze statystyki. Zaczynamy. Oblicz średnią arytmetyczną, medianę oraz odchylenie standardowe zestawu danych 4, 2, 5, 3, 5, 3. Jedziemy. Najpierw standardowo podamy sobie część teoretyczną, czyli wzór na średnią arytmetyczną. Oczywiście ten wzór jest wszystkim doskonale znany, nawet uczniom klas początkowych szkół podstawowych, bo przecież liczą tą średnią arytmetyczną chociażby zestawu ocen. Więc napiszemy sobie A z daszkiem, różnie się to oznacza. Jednym z zapisów jest A z daszkiem, równa się, trzeba dodać elementy, jakie mamy, czyli na przykład oceny A1 plus A2, wszystkie elementy, aż do ostatniego, którego sobie oznaczamy jako n-ty, i podzielić przez ich ilość, czyli przez n. Dla tego zestawu będzie to, napiszmy A z daszkiem równa się. No myślę, że licznik możemy policzyć w pamięci 4 plus 2, 6 plus 5, 11, plus 3, 14, 19, 22 na 6. 22 na 6, czyli napiszmy, że A z daszkiem równa się 11 trzecich. Ok, średnią arytmetyczną mamy obliczoną. Podpunkt B trzeba obliczyć medianę. Co to jest mediana? Medianę definiuje się w ten sposób, że jest to środkowy wyraz lub średnia arytmetyczna dwóch środkowych, jeśli nie ma jednego środkowego, uporządkowanego niemalejąco lub nierosnąco ciągu. Dlaczego takie dziwactwo? Nie malejąco, nie rosnąco? Czemu nie można powiedzieć uporządkowanego malejąco lub rosnąco? Dlatego nie można powiedzieć malejąco lub rosnąco, no bo przecież chociażby ten ciąg wyrazów ma na przykład dwie piątki. Jak ja bym chciał go uporządkować rosnąco, no to w tym momencie się nie da, no bo piątka nie jest większa od piątki. Więc mogę go uporządkować niemalejąco lub nierosnąco, dlatego używa się takich sformułowań. Ok, ja tej definicji już tutaj nie będę pisał. Warto sobie natomiast ją na podstawie tego, co powiedziałem, napisać. I podajmy tą medianę. Najpierw oczywiście musimy uporządkować niemalejąco lub nierosnąco ten ciąg. My zacznijmy po prostu od najmniejszej do największej, czyli niemalejąco. 2, następnie mamy 3, 3, następnie 4, 5, 5. No i tak się składa, że właśnie bardzo często, a tak naprawdę zawsze dotychczas na maturze, ciąg, dla którego trzeba było wskazać medianę, miał dwa wyrazy w środku. Więc zawsze trzeba było policzyć ich średnią arytmetyczną od takie, można powiedzieć, utrudnienie. Więc <laughs> napiszmy, że m mediana równa się średnią arytmetyczną dwóch środkowych wyrazów, w tym momencie 3 plus 4 przez 2, czyli mediana w tym momencie wynosi 3,5. Wprowadza się pojęcie mediany, sama średnia arytmetyczna nie wystarcza. Po co, podam chociaż jeden przykład, po co wprowadza się pojęcie mediany? No, takim najbardziej dobitnym przykładem jest zarobki na przykład w Polsce czy w jakimkolwiek innym kraju. Telewizje, w szczególności te reżimowe, że tak powiem, podają oczywiście średnią arytmetyczną zarobków i ona aktualnie w Polsce wynosi tam powiedzmy około 4000 zł. I to jakoś tam wygląda, nie? Jakiś tam statystyczny Polak sobie myśli, no średnio się zarabia 4000, no nie tak mało, jeszcze 10 lat temu było dwa razy mniej. No dobra, tylko jakbyśmy podali medianę, to to już trochę inaczej wygląda. Średnia jest zawyżona. Dlaczego? No bo mamy w praktycznie każdym państwie, również w Polsce, ludzi, którzy zarabiają miliardy. Okay? Jeśli ich zarobki, ich milionowe, miliardowe zarobki włączymy do średniej arytmetycznej, to ta średnia zostanie podniesiona. Gdybyśmy powiedzieli o medianie, czyli o zarobkach średniego gościa w takim uporządkowanym ciągu, to okazałoby się, że to jest 3000 z hakiem. I wtedy już to tak fajnie nie wygląda. To jest taka różnica pomiędzy medianą a średnią arytmetyczną. I podpunkt C mamy tutaj odchylenie standardowe. Na początek podajmy wzór, a potem powiedzmy, o czym to odchylenie standardowe nas informuje. Odchylenie standardowe jest to pierwiastek z różnicy kwadratów podzielone przez n, ilość wyrazów. Czyli napiszemy a1 minus a2, nie a2, tylko an, a z daszkiem średnia do kwadratu plus a2 minus an średnia kwadrat i tak dalej, aż do n-tego ostatniego wyrażenia minus średnia do kwadratu. Domknijmy pierwiastek. Podzielona przez n, czyli przez ilość danych w zestawie. Po co wprowadza się coś takiego jak odchylenie standardowe? Odchylenie standardowe jest, w najprościej mówiąc, miarą rozrzutu danych wokół średniej. Ktoś mógł powiedzieć tak, no ale to czemu ten rozrzut liczymy tutaj poprzez kwadrat? Nie wystarczy sama różnica, chociażby wzięta w wartość bezwzględną? No to jest jedna z możliwości liczenia rozrzutu. Rozrzut można sobie definiować na wiele sposobów. Nie wchodząc w szczegóły, odchylenie standardowe jest najczęściej używanym parametrem do analizy rozrzutu wokół średniej. Sprawdźmy, ile wynosi odchylenie standardowe w naszym przypadku, czyli napiszmy równa się i po kolei weźmy sobie dwójeczkę. 2 minus średnia, czyli 2 minus, może tu już zwykłym kolorem zrobię, 2 minus 11 trzecich do kwadratu plus kolejną dane mamy trójeczkę, trójeczka jest dwa razy, więc napiszemy 2 razy 3 minus 11 trzecich do kwadratu. Potem mamy jedną czwórkę, czyli mamy 4 minus 11 trzecich do kwadratu i dwie piątki, czyli mamy 2 razy 5 minus 11 trzecich Do kwadratu. To wszystko dzielimy przez ilość danych, czyli przez 6 i dostaniemy odchylenie standardowe. Na koniec jeszcze sobie ten wynik omówimy, co to znaczy, że odchylenie standardowe wynosi tyle, a nie mniej albo więcej. No i jak widzimy, to wyrażenie, które tutaj mamy, nie jest najprostsze do obliczenia. Napiszemy sigma równa się i jedziemy z tym pierwiastkiem. 2 minus 11 trzecich to jest 6 trzecich minus 11 trzecich to jest łącznie 5 trzecich do kwadratu. W związku z tym ja już napiszę 25 dziewiątych plus, czyli tutaj będę miał 4 różne ułamki dodane, tak się postaramy to zrobić. A ja to robię w pamięci, na maturze raczej w pamięci tego nie rób. 9 trzecich minus 11 trzecich to jest minus 2 trzecie. Podniesione do kwadratu to jest 4 dziewiąte razy 2 da nam to 8 dziewiątych. Następne wyrażonko mamy 12 trzecich, odjąć 11 trzecich to jest 1 trzecia, podniesione do kwadratu to jest 1 dziewiąta. I na samym końcu mamy 15 trzecich minus 11 trzecich to jest 4 trzecie. Do kwadratu to mamy 16 dziewiątych razy 2, 32 dziewiąte. Troszeczkę tych obliczeń rzeczywiście tu jest, ale też nie ma co przesadzać, już jest praktycznie koniec zadania. Dzielimy to przez 6, dodajemy ułamki, które występują w liczniku. One mają wspólny mianownik 9, więc możemy napisać tak, że w mianowniku mamy 6, mianownik licznika wynosi 9 i sumujemy same liczniki. Będziemy mieć tak, 25 plus 8 to jest 33, plus tak naprawdę tutaj też jest 33, czyli łącznie 66 dziewiątych. Domykamy pierwiastek. 66 skróci się z szóstką, dostaniemy 11 dziewiątych pod pierwiastkiem, ale pierwiastek z 9 można napisać, że to jest 3 i ostatecznie dostajemy pierwiastek z 11 przez 3. To są jedyne trzy parametry danych statystycznych, o które zapytać Cię mogą na maturze podstawowej, bo jest przecież jeszcze chociażby moda, są inne typy średnich, jest średnia harmoniczna, geometryczna, kwadratowa, ważona, która tak naprawdę jest najbardziej uzasadniana w kontekście ocen, bo przecież oceny ze sprawdzianu powinny mieć inną wagę niż ocena zwykła, cząstkowa. Natomiast tylko te parametry danych statystycznych są wymagane od Ciebie na maturze podstawowej. Jeszcze obiecałem skomentować ten wynik. Co to znaczy, że odchylenie standardowe wynosi tyle? Jeśli dane na przykład podlegają rozkładowi Gaussa, to oznacza, że około 70, tam około tak naprawdę 68% danych jest w przedziale średnia minus Odchylenia standardowe, średnia plus odchylenia standardowe. Co by to oznaczało w kontekście naszego przykładu? Jeśli ta liczba wynosi około tam 1,1, to około 70% danych byłoby w przedziale, ta średnia to jest około 3,7, więc jak odejmę 1, 1, to oznacza, że tu by było 2,6 do 4,8. I zobaczmy, że to mniej więcej się zgadza. Poza dwójką i dwoma piątkami pozostałe dane są w tym przedziale. Tak to wygląda, że tak powiem, statystycznie, jeśli dane podlegają rozkładowi Gaussa, ale to już jest taki zupełnie dodatek do tego. My mamy wiedzieć, że odchylenie standardowe mówi nam o rozkładzie danych wokół średniej. Im większe to odchylenie standardowe jest, tym bardziej dane rozproszone są wokół średniej. Im mniejsze odchylenie standardowe, tym mniej dane są rozproszone. Jeśli odchylenie standardowe wynosi 0, to znaczy, że wszystkie dane są takie same. Jeszcze jeden przykład na koniec. Możemy mieć ucznia, który ma 3 jedynki i 3 piątki. On ma średnią ocen 3. Ale możemy mieć też ucznia, który ma same trójki. On też ma średnią ocen równą 3. Odchylenie standardowe ucznia, który ma same trójki, wynosi 0. Natomiast odchylenie standardowe ucznia, który ma same jedynki i piątki, jest po prostu duże, tak? Względnie duże względem innych, że tak powiem, odchyleń standardowych. W związku z tym tak należy na to patrzeć. I drugie zadanie dość trudne z matury podstawowej. No, trzeba wiedzieć dokładnie, co to jest mediana i jak się to je. Mediana zestawu 6 danych jest równa 14, ile wynosi A. I co ciekawe, to są zadania zamknięte ABCD. Żeby je najprościej zrobić, tak naprawdę najłatwiej jest podstawić te cztery opcje, które mamy w odpowiedziach i odpowiedzieć na pytanie. Ale da się to zadanie również zrobić, gdyby to było zadanie otwarte. I tak go właśnie potraktujemy. Uporządkujmy ten zestaw na razie, nie biorąc pod uwagę liczby A. Czyli dostaniemy 4, dostaniemy 8, 16, 21, 25. W związku z tym mamy kilka możliwości, nie wiemy, ile wynosi A, ale mamy kilka możliwości. Możliwość pierwsza, no to A może być na początku, a pozostałe liczby mogą być w podanej kolejności. To jest opcja pierwsza, popatrzmy. Opcja następna, druga, no to teraz A może być w środku, więc oddzielmy te dane i A może być, że tak powiem, na drugim miejscu. No i wszystkie opcje w ten sposób wypiszmy. Gdyby to było zadanie otwarte, no to nie ma wyjścia, trzeba by było tak zrobić. Teraz A jest na trzeciej pozycji za ósemką, więc zrobimy mu miejsce. Czwarta opcja, A jest tym razem za 16. Oczywiście w zadaniu testowym bystry człowiek od razu zauważy, o co tutaj chodzi. Opcja piąta, tym razem A jest za 21 i opcja ostatnia, A będzie za 25, czyli na samym końcu. Mamy takich opcji 6. I teraz tak, podajmy, ile wynosi mediana dla tych propozycji. Tutaj wynosi średnia arytmetyczna ósemki i szesnastki, czyli 12. Tutaj też. Tutaj mediana jest uzależniona od A, bo te dwie w środku, ich średnią arytmetyczną jest po prostu A plus 16 na 2. Taka sama sytuacja jest tu, bo w środku są te dwa wyrazy, więc mamy A plus 16 na 2. Tutaj mamy 16 i 21 w środku, w związku z tym mediana jest ich średnią arytmetyczną 18,5. Następnie tutaj też jest 18,5. A pytanie było, mediana jest równa 14, no więc to odpada, bo tutaj mediana już jest konkretną liczbą i ona nie jest 14. Żeby mediana mogła wynosić 14, to któryś z tych dwóch przypadków musi zachodzić. W związku z tym napiszmy, że a plus 16 podzielone przez 2 jest równe 14. Mnożymy to razy 2, dostajemy, że a plus 16 jest równe 28 i a jest równe 12. Można nawet dokładnie wskazać, że ten ciąg trzeci był poprawnym ciągiem, ciąg czwarty jest niepoprawny oraz przez przypadek daje tą samą medianę tak naprawdę. Więc nie jest to takie łatwe zadanie. Specjalnie go wybrałem, żeby pokazać, jak radzić sobie w tego typu zadaniach. Gdyby to było zadanie nawet otwarte, można to zrobić, tak jak pokazałem. Choć w zadaniu zamkniętym, szczerze mówiąc, nie wchodziłbym, tylko szybciutko bym po kolei sprawdził cztery opcje. I kolejne zadanie, które było dość sporym zaskoczeniem na maturze 2018 majowej i miało słabe statystyki. Popatrzmy, w zestawie liczb dwójek i czwórek jest 2m liczb, przy czym jest m dwójek i m czwórek. Ile wynosi odchylenie standardowe tego zestawu liczb? No właśnie, jeśli ktoś doskonale wie, co to jest odchylenie standardowe, to da odpowiedź od razu. Odchylenie standardowe jest to odchyłka od średniej. Jeśli mam tyle samo dwójek co czwórek, to średnia wynosi 3. No jak wszystkie liczby są odchylone o 1 od średniej, no to odchylenie standardowe wynosi 1. Dziękuję bardzo, zaznaczam odpowiedź 1 i tyle. A ktoś powie tak, no fajnie, fajnie, ale obliczmy to wszystko po kolei. Nie ma problemu. Średnia równa się. Sumujesz same dwójki, m razy jak sumujesz dwójki, to dostaniesz po prostu 2m. Sumujesz czwórki, m razy jak sumujesz czwórki, dostajesz 4m. Wszystkie liczby w zestawie jest 2m. Jak to podzielimy, to masz rzeczywiście średnią 3. To, co powiedzieliśmy, to jest oczywiście zrozumiałe. No i odchylenie standardowe, jedziemy ze średnią, z definicją. Odchylenie standardowe, tak, bierzemy pierwszą liczbę zestawu, czyli dwójkę, odejmujemy średnią, podnosimy do kwadratu i tak robimy m razy, bo tyle jest dwójek. To samo wykonujemy dla czwórki. Bierzemy czwórkę, odejmujemy średnią, podnosimy do kwadratu i wykonujemy tą operację m razy. Dzielimy przez ilość 2m. W związku z tym pierwszy czynnik wypluje nam jedynkę razy m, czyli m. Drugi też m. Dzielimy to przez 2m. Mamy pierwiastek z 2m przez 2m, czyli pierwiastek z 1, czyli 1. I uzyskujemy wynik. No, tych umiejętności zabrakło wielu uczniom na maturze podstawowej w 2018 roku, więc specjalnie troszkę się na tej odchyleniu standardowym skupiłem, bo tego typu zadania zauważam po literaturze i po różnych trendach, mogą się powtarzać i pewnie będą się powtarzać. Dobrze, z mojej strony to już wszystkie trzy zadania, jakie chciałem pokazać. Zachęcam Cię do odwiedzin moich stron. Jeśli będziesz korzystał z innych materiałów, to być może warto ten kanał zasubskrybować. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się, cześć.